Z jednej strony liczenie strat, z drugiej wciąż groźna fala powodziowa. Jej czoło na Odrze przechodzi przez województwo lubuskie. Niestety są miejsca, gdzie mimo mobilizacji służb i mieszkańców woda przesiąka przez wały lub zalewa domy. W Krośnie Odrzańskim jest Robert Gusta. Robercie, jak poważna jest sytuacja na miejscu?
Odra tuż przed Krosnem Odrzańskim stworzyła potężne rozlewisko nad tym 11-tysięcznym miastem. Co jakiś czas pojawiają się śmigłowce policyjne, zarówno policyjne, jak i wojskowe, które patrolują okoliczny teren. W dolnej części miasta, która jest najbardziej zagrożona falą powodziową, którą widać za moimi plecami, poustawiano prewencyjnie przy budynkach mieszkalnych worki z piaskiem. Cały czas otwarte pozostaje pytanie, czy wały przeciwpowodziowe wytrzymają napór tej wysokiej wody. Wały często stare, często zaniedbane. Zdarzają się miejsca, niestety, że po prostu ich nie ma.
Ale człowiek tak pod napięciem żyje.
Mieszkańcy Osiecznicy, niewielkiej miejscowości niedaleko Krosna Odrzańskiego,
Ja dzisiaj w nocy prawie nie spałam.
z niepokojem patrzą, jak woda coraz bliżej podchodzi pod ich domy.
I to wszystko będę miała tu pod schodami.
Na Odrze i jej dopływie, Bieli, doszło do cofki. Woda wdarła się do miejscowości już wczoraj wieczorem.
Wszystko jest teraz stawem.
Marek Gosk co chwilę sprawdza, jak szybko zmienia się jej poziom.
Od godziny 19 wczoraj to tutaj przybyło około 1,5 metra.
Woda jest już w piwnicach i w części domów, ale to nie koniec.
Tej wody jeszcze wczoraj nie było. No i niestety ta woda będzie dalej płynąć.
Fala powodziowa będzie przechodzić przez okolice Osiecznicy przez kilka dni. Zagrożonych zalaniem jest 119 budynków, w tym 70 mieszkalnych.
Jesteśmy, jak ktoś będzie potrzebował, czy do sklepu, to na łódkę weźmiemy.
Pod wodą jest wiele ulic, do odciętych od świata mieszkańców już teraz kursują strażacy. Większość osób nie chce się ewakuować. Do wysokiej wody mieszkańcy są tutaj niestety przyzwyczajeni.
Jesteśmy jedną z nielicznych, o ile nie jedyną miejscowością w powiecie krośnieńskim, a być może i w całym województwie, która nie posiada wału przeciwpowodziowego.
Fala kulminacyjna przechodzi przez Lubuskie, ma około 100 kilometrów.
Mamy tutaj rzucone wszystkie siły i środki.
Służby, wojsko i oczywiście mieszkańcy, jak tu w Nietkowie, wciąż umacniają wały.
My walczymy tak naprawdę już w tej chwili z przesiąkami, bo ta woda wyżej nie pójdzie, ona się przez wały nie przeleje. Tylko może niestety przesiąkać i z tym będziemy walczyć.
Coraz częściej słychać jednak gorzkie słowa.
Groźnie to wygląda.
Tłumaczy wydarzeniom mieszkający od 70 lat w Pomorsku Stanisław Żaguń.
Te bobry porozwalały po prostu. No do tej pory nikt o tych wałach nie dbał.
Mieszkańcy często sami
Dzień i noc tu są ludzie.
sprawdzają, czy wały nie mają uszkodzeń i sami je oczyszczają, tak by można było oceniać, gdzie są przecieki.
To należy wszystko do polskich wód.
I oni nam powinni za to zapłacić, bo to jest ich sprawą zadbać o te wały. Nie naszą. Wały są w ogóle niekoszone. Teraz myśmy to kosili.
Coraz trudniejsza sytuacja panuje w Krośnie Odrzańskim, obecnie największym mieście na trasie powodziowej fali.
Tak samo było w 97, też nie było końca.
Trudne chwile czekają mieszkańców Starego Raduszca i Radnicy, ale i tak służby oceniają, że sytuacja jest w miarę stabilna. Robert Gusta, wydarzenia Krosno Odrzańskie.